Co się wydarzyło na początku mszy świętej? Najpierw przeżegnaliśmy się, czyli dotykamy Ojca, Syna i Ducha Świętego, którzy mieszkają w nas. Uświadamiamy to sobie. Potem dokonujemy aktu pokuty. Prosimy, aby Duch Święty oczyścił nasze serca, nasze umysły, czyli zabrał to wszystko, co nas oddziela od obecności Bożej. A potem słuchamy Słowa Bożego. To Słowo przez nas przepływa. I tak jak woda oczyszcza owoce, tak Słowo Boże oczyszcza nas. Potem mamy prefację. Kiedy przygotowujemy właśnie nasze serce na ten jeden cel. Ksiądz mówi w górę serca, a wspólnota odpowiada, wznosimy je do Pana. Nasze serca już nie są ociężałe, ale stają się wolne w Bogu. Święty Jan Kasjan używał takiej metafory piórka. Mówił, że kiedy piórko jest suche, to jego lekkość pozwala mu latać, unosić się na wietrze. A kiedy jest mokre, obciążone wodą, nie jest w stanie wbić się w górę, wzbić się w górę. Jest ciężkie. I Kasjan mówił, że tak samo jest z naszymi problemami i troskami, których nie oddajemy Jezusowi. One nas ściągają w dół i przysłaniają miłującą obecność Bożą. A kiedy nauczymy się oddawać je Jezusowi, to Duch Święty daje nam lekkość. W górę serca modlimy się na mszy świętej. W tym momencie jest tylko Bóg i ja sam. Nic innego teraz nie jest ważne. Także dziś przebywanie w Jego obecności daje nam radość. Samo imię Jezus oznacza Jahwe wybawia, Jahwe ratuje. Kiedy anioł przyszedł i powiedział świętemu Józefowi dobrą nowinę, to powiedział: nadasz temu dziecku imię Jezus, albowiem on zbawi swój lud od jego grzechów. Pierwsze pokolenie chrześcijan, a potem święci ojcowie, którzy rozwijali tradycję modlitwy, byli przekonani i to wielokrotnie powtarzali, jaką olbrzymią siłę ma imię Jezus. Oni byli przekonani o niezwykłej mocy imienia Jezus. Uderz Twego przeciwnika imieniem Jezusa, na ziemi, w niebie nie doświadczysz bowiem równie potężnej broni. Tak mówił święty Jan Klimak.
Kochani, naszym przeciwnikiem nie jest człowiek. Ludzie nic nie mogą nam zrobić. A nawet kiedy wyrządzają nam krzywdę, to jeżeli żyjemy z Jezusem, to przeciwności tylko nas uświęcą. Jeżeli jesteśmy z Jezusem. Naszym wrogiem jest diabeł, który chce zniszczyć nas nienawiścią, urazą, gniewem, pamięcią o złym, wyniosłością, roszczeniowością, czyli przeciwieństwami miłości. Jedynie w imieniu Jezus możemy odzyskać utraconą wolność. Zakończę historią, o której nie potrafię mówić bez wzruszenia. Ona wydarzyła się całkiem niedawno i pokazuje, jaką siłę ma najświętsze imię Jezus. Kilka lat temu najechano czołgami na chrześcijan w Egipcie. Terroryści, którzy przyznawali się do islamu, dokonali masakry na Koptach. 4 ciała wyłowiono z Nilu. Serca wielu naszych braci i sióstr, chrześcijan, były przepełnione chęcią zemsty. Mieli poczucie niesprawiedliwości. Może niektórzy nawet odczuwali nienawiść. Trudno im się dziwić. W tym wszystkim zachowali jednak świadomość, że jeżeli nienawiść zdominuje ich serca, to wypiją truciznę, która zabija ich duszę. Gdy ulegną demonowi pogardy, to stracą kogoś, za kogo ich bracia oddali życie. Stracą Jezusa i wejdą w ciemność. I to, co wówczas zrobili, to było potężne wyznanie wiary w moc Ewangelii. Kilka tysięcy osób zgromadziło się wówczas na nocnej modlitwie w sanktuarium świętego Szymona w Kairze. Przyszli w całkowitej ciszy. Niektórzy mieli jeszcze zaciśnięte pięści w akcie bezsilności. A kiedy zaczęli się modlić, o nic nie prosili, na nic się nie skarżyli. Przez 10 minut kilku tysięcy chrześcijan wykrzykiwało tylko jedno słowo. Jezus, Jezus, Jezus.
Jedynie Najświętsze imię Jezus roznosiło się w całym Kościele. I modlili się tak długo, aż odzyskali światło, aż odzyskali Boży pokój, aż zrozumieli Ewangelię. Odpowiedź godna prawdziwych chrześcijan. Tylko w Najświętszym imieniu Jezus, nie w nas, tkwi niezmiennie możliwość ukształtowania nas na nowo. Tylko On, a nie żaden człowiek, może przywrócić nam wolność. Panie Jezu, stwarzaj nas na nowo. Amen.